Duchowość benedyktyńska jest niezmiernie cenna i trafiona i właściwie ona pasuje dla wszystkich ludzi. Stąd pojawiła się koncepcja założenia nowego klasztoru, nowego ośrodka. I to już było w latach 80., więc to już jest ponad 30 lat, jak o tym myślę. I dzisiaj trudno, albo właściwie wręcz jest to niemożliwe założyć klasyczny klasztor, taki jak na przykład w Tyńcu. I jeden z przyjaciół, jeden z księży powiedział: słuchaj, ty tego sam nie zrobisz, to musisz zrobić ze świeckimi. Trzeba założyć fundację świecką, oni się powinni zająć sprawami organizacyjnymi, ty powinieneś być dla ludzi. I uważam, że to jest właśnie sensowny pomysł. I tak się złożyło, że 6 osób założyło fundację Opcja Benedykta. Chcemy stworzyć miejsce, gdzie mieszkałaby wspólnota, zasadniczo wspólnota zarówno duchownych, mnichów, jak i świeckich, która prowadziłaby działalność rekolekcyjną, warsztatową, stanowiłaby takie miejsce, gdzie ludzie mogliby przyjechać, pożyć w tej harmonii życia, między modlitwą, pracą, wzajemnymi relacjami. Ludzie świeccy przyjeżdżając mogą zauważyć, że świecki też może żyć duchowością zharmonizowaną, monastyczną i to nie ma żadnej sprzeczności z życiem, zwykłym życiem, gdzie człowiek jest zaangażowany w pracę. Wydaje mi się, że ta wspólnota jest otwarta na różnych ludzi. W Kościele jest bardzo wiele osób do odzyskania. Ludzie gdzieś urazili się, odeszli i to dotyczy nie tylko świeckich, ale też w dużym stopniu duchownych. Generalnie rzecz biorąc uważam, że życie leczy się życiem. Życiem w jakiejś harmonii. I o taką wspólnotę mi chodzi. Myślę, że to takie ośrodki, takie miejsca, to jest coś, jakiś taki wspólny dom, gdzie można się po prostu odnajdywać w jakiejś właściwej harmonii życia. I to jest, aby we wszystkim był Bóg uwielbiony po prostu. I to jest właściwy cel.